Dzień dobry. W drodze nad Małą. Jest wspaniale, sanki odpalone. Piękny spacer w mojej ulubionej porze roku. Tak, kocham zimę. Też pewnie dlatego, że jest coraz rzadsza. Cieszmy się zimą, naprawdę nie czekajmy na wiosnę, bo ona i tak przyjdzie i jeszcze będziemy chcieli, żeby było trochę chłodniej. Więc teraz jest ten czas. Mamy białoporka brzozowego, który rośnie na brzozie i którego, przepraszam, zdejmowałam rękawiczki, teraz sobie zerwiemy i weźmiemy do domu. O. Chodź, Miłoszu, zobacz. Białoporka, chodź. Słyszysz, Miłku, dzięcioła dużego?
Tak.